Czy wiecie, że Polska dla większości Rosjan to jedno z najbardziej niepożądanych miejsc do emigracji w całej Europie? Dziś odkryjemy prawdziwe powody tego zjawiska, które was z preferencji. W 2021 roku w Polsce mieszkało zaledwie około 20 tysięcy obywateli rosyjskich, podczas gdy w Niemczech ich liczba przekraczała 300 tysięcy, a w Hiszpanii ponad 100 tysięcy. Co ciekawsze, nawet kraje bałtyckie, które mają znacznie trudniejsze procedury migracyjne i mniejsze możliwości ekonomiczne, przyciągają więcej rosyjskich emigrantów niż Polska. Pierwszym kluczem do zrozumienia tego fenomenu jest głęboko zakorzeniona bariera językowa, która w przypadku Rosjan nabiera zupełnie innego wymiaru niż w relacjach z innymi narodami. Język polski jest postrzegany przez rosyjskojęzyczną społeczność jako wyjątkowo trudny i nieprzyjazny. W przeciwieństwie do angielskiego, niemieckiego czy nawet hiszpańskiego, polski nie ma statusu języka międzynarodowego, co oznacza, że jego nauka jest inwestycją wyłącznie pod konkretny cel zamieszkania w Polsce. Rosyjscy emigranci często wspominają w swoich relacjach na forach internetowych, że preferują kraje, gdzie mogą porozumiewać się po angielsku, nawet jeśli nie jest to język ojczysty mieszkańców. W Polsce znajomość języka angielskiego, szczególnie poza dużymi miastami, wciąż nie jest powszechna, co tworzy dodatkową barierę. Drugim istotnym czynnikiem jest kwestia ekonomiczna, która często jest źle rozumiana. Choć Polska w ostatnich 20 latach dokonała ogromnego skoku gospodarczego, w percepcji rosyjskiej klasy średniej wciąż pozostaje krajem mniej atrakcyjnym finansowo niż zachodnie potęgi europejskie. Średnie wynagrodzenie w Polsce, mimo że wzrosło znacząco, nadal ustępuje pensjom w Niemczech, Holandii czy Skandynawii. Rosjanie, którzy decydują się na emigrację, często dysponują znacznym kapitałem lub wysokimi kwalifikacjami i szukają miejsc, gdzie ich zarobki będą maksymalne. Interesujący jest fakt, że nawet Czesi i Słowacy, którzy mają podobny poziom rozwoju gospodarczego do Polski, są bardziej popularni wśród rosyjskich emigrantów, co sugeruje, że ekonomia to nie jedyny czynnik. Trzecim elementem układanki jest historyczna pamięć i wzajemne postrzeganie, które kształtowało się przez stulecia. W rosyjskiej edukacji i kulturze masowej Polska pojawia się w bardzo specyficznym kontekście. Z jednej strony istnieje świadomość wspólnej słowiańskiej przeszłości, z drugiej jednak dominuje narracja o konfliktach i rywalizacji. Szczególnie okres XVII i XVIII wieku, gdy Rzeczpospolita była potęgą regionalną, a następnie czasy rozbiorów, pozostawiły w rosyjskiej świadomości zbiorowej skomplikowany obraz. Co więcej, XX wiek z jego tragicznymi wydarzeniami dodatkowo pogłębił wzajemną nieufność. W rosyjskich podręcznikach historii Polska często przedstawiana jest jako kraj wrogi, a ta narracja przekłada się na współczesne postawy. Czwartym aspektem, o którym rzadko się mówi, jest kwestia tożsamości kulturowej i religijnej. Rosyjska kultura prawosławna ma inne kody i wzorce zachowań niż polska kultura katolicka.
Dla przeciętnego Rosjanina Polska jest postrzegana jako kraj głęboko religijny, gdzie Kościół odgrywa znaczącą rolę w życiu społecznym. To może budzić dyskomfort u osób, które w Rosji żyły w środowisku bardziej zsekularyzowanym lub po prostu nie identyfikują się z chrześcijaństwem zachodnim. W relacjach rosyjskich emigrantów często pojawia się temat trudności w odnalezieniu się w polskim krajobrazie kulturowym, gdzie święta, tradycje i zwyczaje są odmienne od tych, do których byli przyzwyczajeni. Piątym czynnikiem jest struktura społeczna i sposób funkcjonowania społeczeństwa. Rosjanie przyzwyczajeni do życia w wielkich metropoliach, jak Moskwa czy Petersburg, gdzie anonimowość jest normą, często mają problem z polskim modelem społecznym, szczególnie w mniejszych miastach. Polska jest postrzegana jako społeczeństwo bardziej kameralne, gdzie wszyscy się znają, a integracja wymaga czasu i wysiłku. W rosyjskiej mentalności istnieje także przekonanie, że Polacy są narodem zamkniętym w swoim gronie, niechętnym do przyjmowania outsiderów. Czy to prawda, czy stereotyp, ta percepcja wpływa na decyzje migracyjne. Szóstym elementem jest kwestia diaspora i sieci wsparcia. Gdy Rosjanin wyjeżdża za granicę, zazwyczaj szuka miejsca, gdzie już istnieje stabilna, rosyjskojęzyczna społeczność. Taka diaspora zapewnia nie tylko wsparcie emocjonalne, ale także praktyczną pomoc w znalezieniu pracy, mieszkania, załatwieniu formalności. W Niemczech, Izraelu czy Stanach Zjednoczonych istnieją rozbudowane rosyjskie społeczności z własnymi sklepami, restauracjami, szkołami i mediami. W Polsce taka infrastruktura praktycznie nie istnieje. Rosyjski emigrant w Warszawie czy Krakowie czuje się o wiele bardziej izolowany niż w Berlinie czy Tel Awiwie. Siódmym punktem są procedury administracyjne i biurokracja. Choć Polska jest członkiem Unii Europejskiej, procedury związane z legalizacją pobytu, uznawaniem wykształcenia czy zakładaniem działalności gospodarczej są postrzegane przez Rosjan jako skomplikowane i czasochłonne. W porównaniu z niektórymi krajami zachodnimi, gdzie proces jest bardziej usprawniony i przewidywalny, polska administracja może być frustrująca. Rosjanie, którzy mają doświadczenia z biurokracją w swoim kraju, nie są zainteresowani konfrontacją z kolejnym skomplikowanym systemem. Ósmym aspektem jest klimat polityczny i medialny. W rosyjskich mediach, zarówno państwowych, jak i opozycyjnych, Polska często pojawia się w kontekście konfliktów i napięć. Taki przekaz kształtuje w rosyjskiej świadomości obraz Polski jako kraju nieprzyjaznego i potencjalnie niebezpiecznego dla rosyjskich obywateli. Niezależnie od tego, jak bardzo można krytykować tę narrację, fakt pozostaje faktem. Wpływa ona na decyzje zwykłych ludzi, którzy wybierają destynację swojej emigracji. Dziewiątym czynnikiem są możliwości edukacyjne.
Podczas gdy polskie uniwersytety cieszą się coraz większym uznaniem w Europie, dla rosyjskich studentów wciąż nie są one pierwszym wyborem. Niemieckie, brytyjskie czy holenderskie uczelnie mają znacznie silniejszą pozycję w międzynarodowych rankingach, oferują więcej programów w języku angielskim i mają lepsze zaplecze badawcze. Polski system edukacyjny, mimo swoich zalet, nie jest wystarczająco promowany na rynku rosyjskim, a bariera językowa dodatkowo ogranicza jego atrakcyjność. Dziesiątym elementem jest kwestia perspektyw długoterminowych. Rosyjscy emigranci, szczególnie ci z klasy średniej i wyższej, planują swoją przyszłość na dekady naprzód. Zastanawiają się nad możliwościami rozwoju kariery, edukacją dzieci, systemem emerytalnym i opieką zdrowotną. W tym kontekście Polska jest postrzegana jako kraj tranzytowy, stepping stone do bardziej rozwiniętych części Europy Zachodniej, a nie jako ostateczny cel. Wielu Rosjan, którzy osiedlają się w krajach Europy Środkowo-Wschodniej, traktuje to jako tymczasowe rozwiązanie przed przeprowadzką dalej na zachód. 11. punktem jest mentalność i styl życia. Rosjanie często postrzegają siebie jako przedstawicieli wielkiej kultury, która wywarła ogromny wpływ na światową literaturę, muzykę i sztukę. W ich percepcji Polska, mimo swoich osiągnięć kulturalnych, pozostaje w cieniu zachodnioeuropejskich stolic kultury. Rosyjska inteligencja, która stanowi znaczną część emigrantów, szuka miejsc, gdzie może uczestniczyć w życiu kulturalnym na najwyższym poziomie międzynarodowym. Paryż, Londyn, Berlin czy Wiedeń są w tym kontekście znacznie bardziej atrakcyjne niż Warszawa czy Kraków. 12. aspektem są kwestie praktyczne związane z codziennym życiem. Rosyjscy emigranci często wspominają o problemach z dostępem do znanych im produktów, trudnościach w znalezieniu rosyjskojęzycznych lekarzy czy terapeutów, braku rosyjskich szkół dla dzieci. Te pozornie małe niedogodności sumują się i tworzą obraz kraju, w którym życie codzienne wymaga ciągłych kompromisów i adaptacji. W krajach z większą rosyjską diasporą te problemy są mniej dotkliwe. 13. czynnikiem jest sposób, w jaki Polska jest prezentowana w rosyjskim dyskursie publicznym. W przeciwieństwie do Niemiec czy Francji, które mają w Rosji długą tradycję fascynacji i zainteresowania, Polska rzadko pojawia się w pozytywnym kontekście. Brak popularnych filmów, seriali czy książek, które pokazywałyby współczesną Polskę jako atrakcyjne miejsce do życia. Rosyjscy blogerzy i influencerzy, którzy tworzą treści o życiu za granicą, rzadko wybierają Polskę jako temat swoich materiałów. 14. elementem jest kwestia rynku pracy i specyfiki zatrudnienia. Polska gospodarka, mimo dynamicznego rozwoju, ma inną strukturę niż gospodarki zachodnioeuropejskie. Dla wysoko wykwalifikowanych specjalistów z branży IT, finansów czy nauk ścisłych oferty w Polsce mogą być mniej atrakcyjne finansowo i prestiżowo niż w innych krajach. Dodatkowo istnieje percepcja, że polski rynek pracy jest bardziej sformalizowany i mniej elastyczny niż zachodnie rynki, co może być barierą dla przedsiębiorczych Rosjan.
15. punktem są różnice w mentalnościach biznesowych. Rosjanie, którzy chcą prowadzić własną działalność gospodarczą, często preferują kraje o bardziej liberalnym podejściu do biznesu, z prostszym systemem podatkowym i mniejszą regulacją. Polska, będąc częścią Unii Europejskiej, musi przestrzegać szeregu przepisów i standardów, które dla rosyjskich przedsiębiorców mogą wydawać się zbyt restrykcyjne. Z drugiej strony, kraje takie jak Cypr czy Malta oferują bardziej przyjazne środowisko dla międzynarodowego biznesu. 16. aspektem jest kwestia bezpieczeństwa osobistego i stabilności. Paradoksalnie, mimo że Polska jest bezpiecznym krajem o niskim poziomie przestępczości, w rosyjskiej percepcji istnieje obawa przed potencjalną wrogością ze strony lokalnej społeczności. Ta obawa, choć często nieuzasadniona, jest wystarczająco silna, by wpływać na decyzje migracyjne. Rosjanie słyszą historie o incydentach, konfliktach i napięciach, które są nagłaśniane w mediach, i te informacje kształtują ich wyobrażenie o Polsce jako miejscu potencjalnie nieprzyjaznym. 17. czynnikiem jest różnica w systemach wartości i priorytetach życiowych. W rosyjskiej kulturze tradycyjnie silnie ceniona jest kolektywność, lojalność wobec grupy i hierarchiczne struktury społeczne. Polska, choć także ma swoje tradycje kolektywne, ewoluowała w ostatnich dekadach w kierunku bardziej indywidualistycznego modelu społecznego pod wpływem zachodnioeuropejskich trendów. Te subtelne różnice w kodach kulturowych mogą powodować dyskomfort i trudności w codziennych interakcjach. 18. elementem jest kwestia systemu zdrowotnego i opieki społecznej. Choć polski system ochrony zdrowia jest dostępny dla wszystkich rezydentów, w rosyjskiej percepcji ustępuje on systemom skandynawskim czy niemieckim. Rosjanie, którzy emigrują, często mają wysokie oczekiwania wobec standardu usług publicznych i szukają krajów, gdzie te standardy są najwyższe. Polska, mimo postępów w tej dziedzinie, wciąż ma przed sobą drogę do przebycia. 19. punktem są różnice w stylu komunikacji i wyrażania emocji. Rosyjska kultura komunikacyjna jest bardziej bezpośrednia i emocjonalna niż polska, gdzie pewna powściągliwość i uprzejmość są bardziej cenione. Te różnice mogą prowadzić do nieporozumień i frustracji po obu stronach. Rosjanie mogą być postrzegani jako zbyt głośni czy nachalni, podczas gdy Polacy mogą wydawać się chłodni i dystansujący. Te kulturowe różnice, choć subtelne, kumulują się i wpływają na komfort życia codziennego. 20. i ostatnim, ale niezwykle istotnym czynnikiem jest kwestia tożsamości narodowej i dumy. Rosjanie, niezależnie od swoich poglądów, często mają silne poczucie przynależności do wielkiego narodu z bogatą historią. Emigracja do kraju, który w ich percepcji jest mniejszy i mniej znaczący na arenie międzynarodowej, może być postrzegana jako degradacja społeczna. To może brzmieć arogancko, ale jest to realna część rosyjskiej mentalności, która wpływa na wybory migracyjne.
Wolą emigrować do krajów, które postrzegają jako równe lub silniejsze, co daje im poczucie, że nic nie tracą w sensie prestiżu społecznego. Sumując wszystkie te czynniki, otrzymujemy złożony obraz sytuacji, która jest wynikiem splotu historii, kultury, ekonomii, psychologii społecznej i geopolityki. Polska dla większości Rosjan pozostaje krajem niewidocznym na mapie potencjalnych destynacji emigracyjnych nie z jednego konkretnego powodu, ale z całego kompleksu wzajemnie się wzmacniających barier i uprzedzeń. Co ciekawe, ta sytuacja może się zmieniać w przyszłości, gdy młodsze pokolenia Rosjan, mniej obciążone historyczną pamięcią i bardziej otwarte na różnorodność kulturową, będą podejmować decyzje o swojej przyszłości. Pytanie brzmi, czy Polska jest zainteresowana przyciągnięciem rosyjskich emigrantów, czy może obecna sytuacja odpowiada obu stronom, tworząc naturalną barierę, która pozwala uniknąć potencjalnych konfliktów i nieporozumień. A co wy o tym sądzicie? Czy Polska powinna starać się być bardziej atrakcyjna dla rosyjskich emigrantów, czy może obecna sytuacja jest korzystna dla obu stron?